Czy jest możliwe, że przy dwójce aut elektrycznych w 100-metrowym domu i ciągłym zużyciu prądu sprzedawca energii dopłacił za jej zużycie? Brzmi jak bajka, ale dzisiaj pokażę Wam fakturę za kwiecień, która udowadnia, że jest to możliwe. Zostańcie ze mną, bo rozłożę tą fakturę na czynniki pierwsze, pokażę Wam, jak dzięki taryfie dynamicznej Pstryk całkowity rachunek wyniósł zaledwie 90 zł. Dowiecie się, jak planować zużycie, żeby oszczędzać, a nawet zarabiać. I tak, to jest materiał reklamowy, ale wiedza, którą się podzielę, jest w 100% prawdziwa i poparta danymi. Lecimy. Zanim zanurkujemy w cyferki, szybki kontekst, żebyście mogli odnieść to do siebie. Dom to 100-metrowy segment, mieszka tu rodzina 2+1, ma instalację fotowoltaiczną 3,7 kW i, co kluczowe, dwa samochody elektryczne. Nie ma pompy ciepła ani magazynu energii. Dystrybutorem jest PGE, a taryfa dystrybucyjna to G12W. Ale sprzedawcą prądu jest Pstryk, który oferuje taryfę dynamiczną i tu dzieje się cała magia. Pamiętajcie, Pstryk to nie dystrybutor, oni nie posiadają kabli. Oni sprzedają Wam prąd po cenach, które kształtują się godzinowo na giełdzie. Dobra, patrzymy na fakturę. Schowam się, żeby było lepiej widać całą fakturę. Po prawej stronie jest faktura. Co my tu mamy? Pobór energii 357 kWh w cenie 4 grosze na minusie, czyli 15 zł 62 grosze też na minusie. Pstryk dopłacił do tej energii i co mnie zdziwiło, do ujemnej kwoty też się dolicza VAT, który wyniósł minus 3 zł 60 groszy. W sumie ta rodzina ma minus 19 zł 22 grosze za energię elektryczną. Trzeba im dopłacić, Pstryk im dopłaci 19 zł 22 grosze do zużycia energii elektrycznej. Po lewej stronie macie rozliczenie, które oni otrzymują w formie excelowskiej. Kwiecień, tutaj mamy dokładne kolejne godziny doby, ile energii w danej dobie pobierali, zużywali. O, dokładnie to jest to. Więc sobie musimy sumować. Zróbmy tak, żeby było lepiej widać. Ja to wstawię u góry wartość i teraz będziemy sumowali. Sumujemy te wartości. 357,34 zgadza się tu i tu. Potem mamy cenę za kilowatogodzinę. No to musimy pomnożyć. Minus 15 zł 65 groszy. Tu mamy minus 15 zł 62 grosze. Tu nam się zgadza. Wyróżnijmy sobie, tu są ceny, wyróżnijmy sobie ceny poniżej zera. Tak, tutaj były wartości ujemne, ale ci ludzie w tym czasie energii nie pobierali. Pobierali energię gdy jednak cena była wyższa. Pamiętajcie, że mają fotowoltaikę i produkują też energię i to jest godzina od 12 do 18. Mieli widocznie dużą nadprodukcję z fotowoltaiki, eksportowali energię do sieci, ale nie za darmo, nie za ujemne kwoty. To będzie potem z faktury wynikało. Nie brali tej energii tutaj przy ujemnych kwotach, zresztą tu widać też o pieniążki. Idziemy dalej. Tu mamy ujemne, też nie brali, też godziny popołudniowe, nie korzystali z tego. Nie brali znowu, tutaj jest pobór. Tutaj 4 maja jest faktycznie, są kwoty ujemne, a oni sporo energii pobrali, 45 kWh. Czyli było ładowanie samochodów elektrycznych i tutaj widzimy, że kosztowało ich to minus 3 zł 42 grosze. Oczywiście za dystrybucję pobrano im pieniądze, ale to o, jest w tym miejscu dystrybucja. Ja za chwilkę Wam pokażę ją jako oddzielny punkt omawiania faktury. Mamy tu kolejne ujemne wartości, 6 kwietnia, no i też sporo, aż 65 kWh energii, no to na pewno były ładowane oba samochody i kosztowało to, pstryka kosztowało aż 12 zł. 12 zł dostali za to pieniędzy od pstryka za pobór tej energii. Potem mamy znowu 0, 0, 0. Tu są znowu kwoty ujemne i znowu wykorzystali to. Aż 88 kWh energii pobrali wtedy. Dostali za to w nagrodę 33 zł 98 groszy. Znowu nic się ciekawego nie dzieje. Tu mamy wartości ujemne 20 kwietnia, ale nie korzystali z tego. I dzień później wykorzystali, ale słabo, bo 18 kWh i dostali za to 85 groszy. O, i kolejne ujemne wartości prądu 26 kwietnia między 12 a 16. Nie brali nic. Tutaj skorzystali dzień później, ale w małym stopniu 4,6 kWh za prawie 2 zł dla nich. Znowu nie korzystali, znowu nie korzystali. A zobaczmy, jak wyglądał pobór energii. Ja tak to wykasuję sobie. Zielone to jest duży pobór energii, 12 kWh, ale w cenie 41 groszy. Tu zaszaleli. Widać, że trzeba było o 2 w nocy naładować samochód 2 kwietnia, mimo że cena energii była dość wysoka, 41 groszy. To kosztowało 5 zł.
Tu zużycie znowu było duże o 5 rano 4 marca. 2,80 zł kosztowało. Czyli to nie było takie oszczędne funkcjonowanie. No tu mamy te ceny ujemne i faktycznie duże zużycie energii. Tutaj to samo przy cenach ujemnych. To tak to bardzo niskie albo zerowe, ale to dzięki fotowoltaice. Znowu mamy duży pobór energii, ale zerowa stawka za energię, czyli za darmo naładowali sobie samochód. Tu omawialiśmy to. I tutaj jest 3 kWh, ale za 5 groszy, czyli też 17 groszy pobór tej energii, takie lekkie doładowanie. No tutaj godzinę wcześniej też było ładowane, ale już drożej. I tutaj omawialiśmy ten pobór energii. I co my tu mamy jeszcze? Tutaj ujemne kwoty. Tyle. Tak jak widać, w sumie nie oszczędzali, bo zużyli ponad 300 kWh energii, 357. No dobrze. Opłata za obsługę. Za każdą kilowatogodzinę energii Pstryk pobiera 8 groszy i w ich przypadku wyszło to z podatkiem VAT 35 zł za cały miesiąc. To jest to, że zarabia Pstryk na tym, że my możemy kupować energię w takich właśnie taryfach dynamicznych. Opłata dystrybucyjna 72 zł i ona jest dość ciekawa. To jest za dostarczenie nam energii elektrycznej. To za bycie w taryfę PGE 1,2W, pamiętacie? To jest dokładnie o. Te opłaty są 12 groszy za przesył w godzinach poza szczytem, 47 groszy w godzinach szczytu. Ja Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda matematycznie i powiem o jednej ważnej rzeczy. Za samo dostarczenie energii, dystrybucję, zapłaciliby 51 zł plus podatek VAT. Ale my tu widzimy 72 zł, ponieważ dodatkowo jeszcze za każdą godzinę dolicza Pstryk 3 grosze w tym miejscu. O. I my musimy to doliczyć. Ta wartość plus stała wartość 3 grosze. Czy 3 grosze to jest dużo? Już wam mówię. W sumie uzbierało się 21 zł. No i teraz zobaczmy sumę. 73 zł 32 grosze. Ja mam 72 zł 43 grosze na fakturze. Tam jakieś są drobne różnice, ale tak jak mówiłem, to wynika z zaokrągleń. Akcyza pół grosza za kilowatogodzinę, czyli złoty 79. Razem do zapłacenia za pobór Tutaj jest z podatkiem VAT 106 zł 82 grosze. Ale jednocześnie ci państwo mają fotowoltaikę i sprzedali energię 426 kWh za kwotę 20 groszy za kilowatogodzinę. Ze współczynnikiem korekcyjnym 1,23. Net-billing, średnia cena miesięczna, bo za taką cenę też można sprzedawać, nie godzinową, ale średnią. RCEM, o, to jest to. I kwiecień 163 zł 19 groszy. Zapamiętajcie, 163,19, 163,19 to jest za megawattogodzinę, to jest za kilowatogodzinę, ale mamy tak 20, ale jest współczynnik korekcyjny, czyli oni płacą więcej o podatek VAT. To też wynika chyba z ustawy, ale macie 200 zł 72 grosze, czyli dokładnie po przeliczeniu na kilowatogodziny 20 groszy. Wartość brutto 104 zł 8 groszy. Ale sprzedaż energii zostanie rozliczona z poborem energii dopiero w przyszłym miesiącu, czyli te 104 zł będą odjęte od faktury majowej, a teraz depozyt, czyli ten zarobek z fotowoltaiki z marca odliczany jest od tej aktualnej kwoty. Przesunięcie miesięczne to jest zawsze jest i było i będzie. Do zapłaty 90 zł, czyli no i depozyt 104,08, czyli za miesiąc będzie w tym miejscu ten depozyt 104,08. 90 zł 88 groszy. Średnio wyszło przy całej energii zużytej 25 groszy za kilowatogodzinę z dystrybucją, z poborem energii i zarabiając na własnej fotowoltaice, aczkolwiek nie takiej dużej. Ci państwo nie mają dużej fotowoltaiki, a mimo to udało im się zarobić 104 zł. Ręczne pilnowanie cen i włączanie ładowarki w nocy jest skuteczne, ale może być jeszcze prostsze. I tu wchodzi nowość, którą Pstryk szykuje. Nazywa się Pstryk Connect. To będzie integracja z urządzeniami w Twoim domu. Pstryk zapowiada, że zaczną od ładowarek do aut elektrycznych. Wyobraź sobie, podłączasz auto, a system sam zaczyna je ładować, gdy ceny prądu będą najniższe, albo wręcz ujemne. To jest rewolucja w zarządzaniu energią. Usługa jest jeszcze w fazie testów, ale już teraz możecie zapisać się na listę oczekujących na stronie pstryk.pl/connect. A co jeśli ceny poszybują w kosmos? Czy z taryfą dynamiczną ryzykuję? Pstryk ma na to odpowiedź. To tarcza Pstryk.
Która obowiązuje do końca 2025 roku, daje gwarancję, że wasza średnia cena ważona za energię w danym miesiącu nie przekroczy 50 groszy netto za kilowatogodzinę. Jeśli przekroczy, Pstryk obniży cały rachunek do tego poziomu. Macie więc ochronę przed wysokimi cenami i jeśli to, co pokazałem, przekonało Was, to warto spróbować. Pstryk właśnie ma promocję na opłatę aktywacyjną. Zamiast 299 zł zapłacicie tylko 19 zł. Ale to nie wszystko. Jako ambasador marki mam dla Was specjalny kod rabatowy. Wpiszcie kod PANELE50 przy podpisywaniu umowy, a dostaniecie 50 zł rabatu na start. Podsumowując, taryfa dynamiczna to nie jest już przyszłość, to teraźniejszość. Pozwala świadomym użytkownikom, zwłaszcza z fotowoltaiką czy autami elektrycznymi, realnie obniżyć rachunki, a czasem nawet na nich zarabiać. Mam nadzieję, że ta analiza była dla Was przydatna. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o taryfach dynamicznych i ile Wy płacicie za prąd. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.